Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam w moim kolejnym filmie. E, dzisiaj znowu ze mną spining, polujemy na troć. E, dzisiaj jestem na rzece, na rzece Gowienicy. Zobaczymy, może coś się uda złapać tutaj. E, no na Inie ostatnio, jak widzieliście, e, nic się nie udało złapać, no ale no takie jest wędkarstwo. Także nie przedłużając, zapraszam Was do filmu, zapraszam Was do subskrypcji oczywiście, zapraszam Was na sklep wędkarski kropka p l, bo tam każdy z nas y, znajdzie coś dla siebie. Także nie przedłużając, ja uzbrajam wędeczkę, no i zaraz pokażę Wam, y, na co zaczniemy łowić, no i będziemy działać. Trzymajcie kciuki, hej! No jak widzicie, moi drodzy widzowie, dzisiaj jest słoneczny dzień, delikatny wiaterek. No i zaczniemy wędkowanie. Może zaczniemy dzisiaj od takiego yy, pomarańczowego woblerka. Albo może nie. Zaczniemy od takiego fioletowego woblerka. Już Wam pokazuję. Taki fioletowy woblerek. Góra fioletowa, dół żółty. sześć i pół centymetra woblerek. Trociowy. Zobaczymy, może coś na to połapiemy. Będziemy pewnie kombinować z przynętami, zmieniać. Także zakładam przynętę. Jeszcze raz pokażę. O, zakładam przynętę i lecimy. Moi drodzy widzowie, jesteśmy. Tutaj rzeka nie ma takiego mocnego uciągu jak na Inie, więc spróbujemy trochę porzucać. Może założymy jakąś blachę. Też mam jakieś blaszki. Może akurat na jakąś taką blaszkę się jakaś rybka pokusi. Jeszcze zrobimy parę rzutów i pójdziemy dalej. Mam taką wahadłówkę, może założymy teraz taką wahadłówkę. Aha. Jest taka piękna wahadłóweczka. Spróbujemy.
Jesteśmy tutaj kawałek dalej. Teraz trochę porzucamy tu i będziemy tak się przesuwać. Zobaczymy, czy się coś uda dziabnąć. Może zmienimy przynętę na jakiś inny kolor teraz. Fioletowy był, taki był. Może teraz damy taką różową. Już wam pokazuję, ostatnio na nią też łowiłem. To muszę odczepić stary. O, coś takiego. Sambor różowy z różową główką. Trochę mniejszy woblerek jak ten, ale ma za to agresywniejszą pracę ten sambor. To od razu wam mogę powiedzieć, że on ma agresywniejszą pracę.
Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Oh, don't turn your back on me. I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger and I'll break through. I'll break through.
Teraz może spróbujemy trochę tutaj porzucać. Nie wiem, gdzie stanąć w sumie. Nie wiem, czy lepiej nie będzie chyba stanąć tu i porzucać w tamtą stronę. Ja sobie trochę może to podnieść. O. I popróbować tutaj porzucać trochę teraz.
What's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies.
Teraz porzucam troszkę na taką blaszkę srebrno-miedzianą. Zobaczymy. Jestem kawałek dalej. Może się coś uda dziabnąć. Zobaczymy.
Straszne chmury jakieś naszły. Mam nadzieję, że się nie rozpada zaraz. Zrobiło się dość ponuro.
Jak widzicie, moi drodzy widzowie, kończymy dzisiejszą wyprawę za trocią. Rozpadało się, a ja nie mam yy, żadnych takich jakichś ciuchów przeciwdeszczowych. A mocno zaczyna padać, więc no drugi dzień na zero. No niestety tak to bywa, pogoda pokrzyżowała nam plany. Uciekamy do domu. Dzięki, że zostaliście do końca. Zapraszam Was do subskrypcji jeszcze raz i trzymajcie się. Do zobaczenia nad wodą. Cześć!